Wracamy. Mamy kolejne 10 minut nagrywania. Szafki. 80 górna, 80 dolna, 60 nad zmywarką, 60 zmywareczka, bardzo pojemna, Beko bodajże. Cały sprzęt nigdy nie używany, wszystko nowe, nowe. Szafek nie będę otwierał, bo tam jakieś jeszcze chyba mamy materiały pochowane, ścierki, nie ścierki. Tu dojdzie okap. Nie zdążyłem jeszcze zamontować. Kolejna szafka 80. Pod spodem następna szafka 80. Gniazdka są też dobrze zaprojektowane. Lampy nad blatem. Bardzo dobra jakość tych opraw, tych materiałów. Blat na zamówienie z szafą w korytarzu około 5000 kosztował. Cała kuchnia kilkanaście tysięcy. Tu chłopacy bardzo dobrze to spasowali. Oczywiście kolejne gniazda, tak. To jest podstawa. Tutaj przestrzeń robocza. Następne gniazdka. Lodówka ma z tyłu też gniazdko schowane. Jest już podłączona, tylko jest wyłączona. Ale jest bardzo pojemna i sam bym chciał taką mieć. Oj. Nie wiem, 3 półki chyba. Raz, dwa, trzy półki, dodatkowo czwarta taka na dole. Szuflada, chyba to jest ta fresh szuflada na jakieś warzywa, owoce. Tutaj kolejne. Widać, czy świeci dioda. I to jest ta bez lodu, taka tam jakaś tam lodóweczka, tu zamrażalka. Szufladki dwie duże, dwie mniejsze. I uwaga, pyk. Cichy domek, nie da rady trzasnąć, próbowałem. Wystarczy wziąć jedzenie z lodówki, wziąć sztućce, położyć na blacie, przygotować, no i można jeść. Piekarnik firmy Beko, płyta Boscha.
Piekarnik dość pojemny. Tego nie widać nigdy na zdjęciach, trzeba przyjechać, zobaczyć. Tu się otwiera, ustawia jakieś tam. Ktoś, kto się zna na gotowaniu, to na pewno będzie wiedział, jak to sobie obsłużyć. Ja mogę zrobić elektrykę, ale że tak powiem, gotować nie umiem. No, także tak nasza kuchnia się prezentuje. Wentylacja. Oczywiście lampa centralna również będzie. Według klienta uznania, czyli jaką sobie wybierze, taką powiesi. Lub my możemy powiesić. Akurat jestem elektrykiem. No, mieszkanie jest piękne. Tutaj czyk. Jest bardzo ciepłe, blok jest ocieplony. Kabel zasilający mieszkanie jest wymieniony. Cała elektryka jest w mieszkaniu zrobiona na nowo. Hydraulika jest zrobiona, płytki, panele, meble, drzwi, nawet część ścian była wyburzona i postawiona na nowo. Tynki były podrównane, bo były bardzo duże krzywizny ścian. Mieszkanie jest z bloku nauczycielskiego, tak jak to się kiedyś budowało, z tego co było. Staraliśmy się tutaj wszystko ładnie doprowadzić do takiego stanu, żeby każdy był zachwycony i każdy chciał tu mieszkać. Okolica jest naprawdę rewelacyjna. Tu garaże. Teoretycznie garaż też przynależy do mieszkania. W praktyce jest sprawa do wyjaśnienia, bo są bez pozwolenia i o tym, że tak powiem, nie wiedzieliśmy. Dlatego na razie nie podajemy, że jest garaż. Jak sprawa się wyjaśni, będziemy wiedzieli, jak to jest. Ale można z niego korzystać, dopóki się tam ktoś nie doczepi. Czyli jakiś nadzór budowlany. I to nie jest nasz garaż, że tak powiem, tylko to są jako jedyny, tylko wszystkie garaże mają taką samą sytuację i sprawa jest w trakcie wyjaśniania. Mieszkanie ma również dwie piwnice.
Ta szafa tutaj, te drzwi do szafy kryją za sobą bodajże, nie wiem, 70 cm przestrzeni, wysokie, nie wiem, 2,40. Można zrobić półki według uznania, jak komu pasuje. Drzwi wejściowe również wymienione, antywłamaniowe. Generalnie zachęcam i polecam, bo mieszkanie jest warte uwagi, cena jest bardzo atrakcyjna w stosunku na przykład do innych mieszkań, które trzeba wykończyć, które trzeba przygotować, które trzeba urządzić, a tu jest wszystko. Remont kosztował jakoś około 100 tysięcy z meblami, ze ścianami. Mieszkanie jest wymalowane dwukrotnie na biało. Można pomalować według własnego uznania. Mamy firmy, które mogą pomalować dla Państwa bez, że tak powiem, oczekiwania. To są firmy, z którymi współpracujemy od dłuższego czasu. Zapraszam do telefonowania, do umówienia się na spotkanie, do oględzin osobistych. No i pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia, miłego popołudnia. Cześć.